Cześć wszystkim. Dzisiaj nagramy sobie film o kolejnych srebrnych monetach. Tym razem mamy tutaj taki malutki, ciekawy stos. Jeden z komentujących poprzednie filmy poprosił o nagranie materiału o monetach przedwojennych. Dlatego mamy tutaj kilka, kilka takich monet. No i już pokazuję, co tu się znajduje. Mamy monetę taką, jest to pięćdziesiąta rocznica wojny obronnej narodu polskiego. Niestety, ale ta moneta nie jest wykonana z żadnego stopu szlachetnego, jest to miedzionikiel. No dlatego ona tutaj w tym stosie wylądowała, bo ma jakiś walor historyczny, nie jest wiele warta, około dziewięć złotych. Następnie mamy kilka monet z P R L u, srebrnych w różnych stopach, sześćset dwadzieścia pięć, siedemset pięćdziesiąt, żołnierze, żołnierze są w wyższym, wyższym stopie, siedemset pięćdziesiąt i także mapka sześćset pięćdziesiąt. No i przechodzimy do tych monet mm, ciekawszych, czyli tak, mamy tutaj monetę głowa kobiety z roku trzydziestego drugiego, jest to dziesięć złotych przedwojennych. Mamy tutaj pięć złotych z wizerunkiem Józefa Piłsudskiego. I tutaj jest bardzo ciekawa moneta, trzydziesty szósty rok, także Józef Piłsudski, lecz mamy tutaj co innego na rewersie tej monety. Mamy orzełka strzeleckiego, także pięć złotych z głową kobiety, dwuzłotówki, trzydziesty drugi rok, także wszędzie głowa kobiety, Piłsudski dwa złote z trzydziestego czwartego.
Dalej mamy.
No i najciekawsze, Nie są wykonane z metali szlachetnych, ale są pewną rzadkością. Monety jednogroszowe. I to był taki krótki przegląd tych monet, które tutaj udało mi się w ostatnim czasie zdobyć. Myślę, że w krótkim czasie na kanale pojawią się filmy przedstawiające troszkę historii, jakiegoś zarysu, ile takich monet zostało wybitych, w jakim okresie oraz jaką posiadają współcześnie wartość. To by było na tyle i do zobaczenia w niedalekich produkcjach. Cześć.